Hej, witam Was po raz kolejny w naszej kuchni. Dzisiaj przerobimy sobie dalszą część jabłuszek, która już jest taka, wiecie, nieciekawa. Pokażę Wam, jak ja robię z tego kompot. To jest prosta rzecz, ja wiem, banalna wręcz, ale <laughs> uwierzcie mi, ludzie tego nie wiedzą. Naprawdę. Zaczynamy od umycia jabłuszek, pokrojenia ich na ćwiartki i wycięcia koszyków nasiennych. Ok, tak przygotowane jabłuszka pakujemy do słoików. W miarę ciasno. Ja daję tak pół słoika, tak mniej więcej owoców. Troszkę jeszcze tutaj. Resztę tutaj rzucimy. O, i super. Dosypujemy do tego mniej więcej po dwie łyżki cukru. Zaraz dorzucimy do drugiego w formie konserwantu. Ok, zalejemy to. Pokażę Wam, jak to wygląda. Ok, tak przygotowane, zasypane cukrem. Zalewamy zimną wodą. Super, troszkę może ciut, ciut za dużo dałem. Czysty gwint, czysta sucha pokrywka. Zamykamy, pasteryzujemy. 25-30 minut do zagotowania. Przygotowujcie się, hej.